Halo, halo, siema. W ogóle znowu wolnałem ten gapę, że dałem, nie zmieniłem tytułu ani nic, ale mam nadzieję, że się wszystko zaktualizowało, bo nie gramy w Paladinsy. No to rozpocznij. A i ten, w trakcie gry za bardzo się nie odzywajcie, nie? Weźmy sobie Masno Gang. Tak na start, bo nie mam, nic innego mi nie przychodzi do, do głowy, sorry. Czat, to jest czat, dobra. To jest złamana noga i ten, i szefowa medyka, to jest Magical. W ogóle nie mogę słuchać.
Bajo jajo złamał nogę.
<laughs> Okej. <laughs> A o tym nie pomyślałem, że to jest o mnie.
Daniel Magical.
Co za ty? Ale jaką glacę mu narysował, kurde.
Stary, stary z maturą na grzybach wytyfy. Dobra, zrobimy najpierw jakąś ściółeczkę taką. Wypełnimy to ładnie. Teraz tak. Dodamy grzyby. Mamy grzybki takie. Ocynki. Widać są grzyby, nie? <laughs> Dobra, nie jest źle. Bokser. Dobra, to nie wiem, czy to chodzi o boksera takiego zawodnika, czy chodzi o boksera tą maszynę taką, ale narysuję tą maszynę taką bokserską. Tak? E...
Ale gówniane znowu hasło.
Dobra, a <laughs> No trochę lipę robicie, no wajajcie coś
Ja nie miałem...
Patelnia Ingame.
ciekawego.
Aha, pa... co? Patelnia i gamę... Ale gówniane. Ja nie wiedziałem, o co chodzi w ogóle, nie?
Mama krzyc.
Jolo, piętnaście na sto pięćdziesiąt pociskam to Bog. <laughs> Maciek sto, sztos to rysuje.
John Cena.
John Cena.
Bokser.
Nie.
Are you sure about that?
Znacie tego You Can See Me?
To ja w ogóle gapę zawaliłem. <laughs>
Stary z matulą na grzybach.
No to też w ogóle nie wiem co to.
No, zobaczycie zaraz hasło.
Nie mam pomysłu, no co?
To,
Rozbierane grzybobranie.
<laughs> to tak rozwaliłem.
No Boże, czekajcie, ja się zastanowić nad jakimś hasłem. O, religijna mucha w kościele. Co byśmy dali, co byśmy dali? Eee, o, nie, to będzie takie proste, ale żeby, żeby, chcę zobaczyć, jak to narysują, nie? Twoi stary w betoniarce. Chcę zobaczyć, jak to narysują, nie bierzcie, nie bierzcie mnie za jakiegoś prostaka.
Stary w betoniarce, twoja stara trzeser na, na tarce.
Co to jest?
To jest betoniarka, no nie widzisz, się leje beton.
Twój stary w betonajrce.
<laughs> Rudy podgląda, nie wiem, on stream snajpuje mnie.
Ty ja.
Wszystko wie.
Dobra.
Ja pierdolę, jest perfekcyjny.
Co to jest? Jakaś Rosja? Rusek, no to jest pustynia, Rosja. Rusek na pustyni.
Daj no jeszcze pięć złotych.
Weź kurwa, wyjdź kurwa.
A to jest moneta, nie wiem co to jest.
Leżakowanie na melinie.
Wątek się w tym samochodzie.
A ja myślałem, że gówno jest narysowane, to myślałem, że to jest Rafatus.
Suchą szosą szedł Sasza.
Co? Oj.
Ja rysuję, o co ci chodzi.
Rusek na pustyni.
Rysuję, o co ci chodzi.
Menel walczy ze złotą falą.
Kevin sam w domu.
Kurwa, to tak samo narysowałem, nie? Pato.
Ja napad na sklep.
Napad na sklep, napad na sklep. Żółw utrzymuje ziemię, co? Wajs, W T F. W ogóle nie wiem, o co w tym chodziło, zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Dwa pac.
Żartowałem, to zajebiście.
Tupak. Ha, Boże.
Maskotka Michelin.
To nieźle, ja myślę, że to jest Venom. Dobra, ready. Hype M M A. Ale dużo czasu tu jest, masakra.
Coś tu dużo czasu, a dobra.
O, to nieźle. Zapamiętaj ten rysunek, będzie go trzeba odtworzyć. Kamizelka kuloodporna. Okej. Maci, to na pewno był Macika, bo on tak ładnie to narysował. A jak nie Macika, no to, to ktoś inny ładnie narysował.
Nie zdążyłam.
Co to jest? McDonald's, K F C? Choćby szedł najciemniejszą uliczką, zła się nie ulęknie. Ale to powinno być w K F C, ale okej. Czy tutaj McDonald's i kurczak. Już? Ja nie wiedziałem, że to jest tak szybko. Jak szybko! Wy, ty, wy. Ty. To chyba Vice poszedł, nie wiem. Yy, czekajcie. Tak, Vice. A to jest... To jest masakra, jak to jest szybko na końcu.
To jest trudne, no.
Ja się nie spodziewałem.
No, ja tego nie zdążyłam narysować.
Ja rysuję sobie McDonalda na chillku, a nagle ten.
No to ja nawet tego nie miałem. No dobra. Że to jakiś save, jak to rysowałem.
Tak.
<laughs> Narysuję ten Tupak, ten Vice'a, co dał, co dał te dwa browary. Narysuję to, żeby się skapnęli.
Tak długo rysuję, no. Jakiś z pizdy rysunek trzeba będzie narysować dwadzieścia sekund.
O kurde, jaki SpongeBob. Dobra, SpongeBoba jak mogę narysować? Szybko dam kostkę walnę, buty. Kostkę dam najpierw żółtą, potem brązową do tego dorysuję. I krawacik i buty, to będzie najważniejsze.
No, a jak ty narysowałeś dojebanie?
No bo nie miałem czasu już. <laughs> Nie było już czasu, chłopie.
Nie miałem pojęcia, no. Ty, ty mogłeś wiedzieć, bo Matysik rysował nad tobą. Ja dostałem klocki dwa.